Mimo że Widzew robotniczym towarzystwem sportowym nie jest już od wielu lat, gromkie RTS towarzyszy widzewiakom na każdym meczu. Tak krzyczą kibice, chcąc pomóc swoim piłkarzom i zachęcić ich do walki. Tak też witani są oni, a przy okazji ich rywale, gdy wychodzą na murawę stadionu Widzewa. Taki krzyk wydobywający się z 10 tysięcy już zachrypniętych gardeł musi działać na wyobraźnię. Dlatego też ktokolwiek pojawi się przy Alei Piłsudskiego, nie może liczyć na łatwy początek. Od pierwszych minut atakuje Widzew. Cztery kolejne rzuty rożne, raz z prawej, raz z lewej strony. Przepychanki w polu karnym i do 8 minuty niecelne strzały. Wreszcie piąty róg. Nenad Zecewicz, piłka podbita przez obrońcę ŁKS-u, Tychowski, gol dla Widzewa! Stadion eksplodował, bo gospodarze obejmują prowadzenie w 9. minucie meczu. Jeszcze raz Zecewicz, piłka podbita przez Mamie Dżikiję, a Andrzej Tychowski, dla którego jest to pierwszy mecz w Ekstraklasie, w którym wychodzi w podstawowym składzie, pakuje piłkę do bramki obok bezradnego Bogusława Wyparły.
Nic mi wcześniej tak dobrze nie smakowało jak ten gol przy takiej publiczności w meczu derbowym. Tylko się cieszyć, nic więcej.
Widzew idzie za ciosem, ŁKS jak po knockdownie. Wyparło, pusta bramka, Bogunowicz! Tym razem bardzo niecelnie. Kolejne akcje przeprowadza brawurowo atakujący i niesiony ogłuszającym dopingiem Widzew. Krzysztof Sokalski broni Wyparło. I po kilkudziesięciu sekundach niemal z tego samego miejsca Nenad Zecewicz. I gdy wydaje się, że ŁKS się otrząsnął, odrzucił Widzew od własnego pola karnego, a Grzegorz Kmiecik następnym razem trafi już w światło bramki. Prawą stroną akcję widzewiaków rozpoczyna dynamiczny Adrian Budka. Dogania go Magiera, Budka zagrywa piłkę w pole karne, tam jest Bogunowicz, Sasza Bogunowicz i 2-0. Sasza Bogunowicz, podobnie jak Andrzej Tychowski, strzela swojego pierwszego gola dla Widzewa. Obrona ŁKS-u, w tym i Tomasz Hajto, nie nadąża za rozmachem akcji gospodarzy. ŁKS próbuje się pozbierać. Jeszcze raz Grzegorz Kmiecik. Niecelnie. Pierwsza połowa należy do Widzewa. W polu karnym Bogunowicz, pomiędzy trzech obrońców wchodzi Iwan i broni Wyparło. Po chwili ten sam zawodnik w środku pola. Z pierwszej piłki prostopadłe podanie do Krzysztofa Sokalskiego, ale ten uderza obok bramki. Gdy wydaje się, że pierwsza połowa zakończy się tylko dwubramkowym prowadzeniem Widzewa, akcję lewą stroną przeprowadza Rafał Niżnik. Nie nadąża Tychowski, mija się z piłką Stawarczyk, Madej i gol kontaktowy. Łukasz Madej, który tak bardzo chciał zagrać w tym meczu, zdobywa kontaktową bramkę dla ŁKS-u.
Na pewno nie idzie nam, ale cieszę się, że strzeliłem bramkę. No nie idzie nam, gdzieś popełniają błędy. No zobaczymy, może jeszcze 45 minut.
Na początku drugiej połowy rośnie napór gości, ale pierwszy strzał Fabiniak musi obronić w 59 minucie. Uderzał Robert Kolendowicz. 9 minut później ponad bramką strzelał Rafał Niżnik. To nie są huraganowe ataki.
Huraganowe brawa otrzymuje natomiast wchodzący na boisko po raz pierwszy w sezonie król strzelców drugiej ligi Bartłomiej Grzelak. Co może zrobić dla drużyny w kwadrans? Grzelak jak profesor zastawia piłkę, wymusza faule. Nie daje mu rady nawet Tomasz Hajto. Końcowe minuty. Sebastian Kęska bezpardonowo wycięty przez Tychowskiego. Po rzucie wolnym zamieszanie w polu karnym Widzewa, ale łukasiacy nie mogą liczyć na to, że piłka sama wpadnie do siatki. Młodziutcy zawodnicy na ławce Widzewa nie potrafią pohamować emocji. Na chwilę siadają, ale po kilkudziesięciu sekundach znów są na nogach i wyczekują na końcowy gwizdek. Udało się! Derby Łodzi dla Widzewa.
Jest 25 zawodników, nie ma pierwszego, nie ma ostatniego, wszyscy są na równi i pokazaliśmy dzisiaj, że jesteśmy zgranym kolektywem i jeszcze nie jedne punkty zdobędziemy w lidze.
No druga połowa mi się wydaje, że zasłużyliśmy na tą bramkę, no ale cóż, no trzeba strzelić tą bramkę. Niestety się nie udało i 2-1.
2-1 dla Widzewa. Rewanż dopiero za pół roku.